Cześć, tu Taoczin i mam dla was krótkie wyjaśnienie odnośnie mistrzów brązu. Tak jest, bo ja w sumie tak zacząłem to trochę z marszu i nie powiedziałem, o co chodzi, żadnych zasad nie dałem i itp. Itd. Chciałbym się odnieść do paru spraw. Mianowicie przede wszystkim do tych komentarzy, które głoszą różne ciekawe teorie na mój temat. A poczynając od ty jesteś gównem, bo Kayle buduje się na AP Attack Speed, do tych bardziej mądrzejszych, które coś wnoszą. Mianowicie, no tak, Facebook, czekajcie, wyłączę. Dobrze. Mianowicie do tego, iż no, od czego by tu zacząć, bo trochę tego jest. Aha, no to może zacznę od tego, czemu ta seria ma służyć. Ta seria ma służyć dwóm rzeczom. Po pierwsze, ma przysporzyć mi i wam niesamowitą ilość fanu i itp. Itd., a że mój humor jest dość nietypowy i będzie pasował tylko do niektórych, to z góry uprzedzam, że jeżeli w ogóle wam się to nie podoba, to nie radzę tego oglądać, bo to nie jest seria, która ma polegać na tym, że będę wychodził z brązu i komentował ślepo to, co robię, wychodząc z brązu. Nie, to nie będzie coś takiego, bo to by było smętne i nudne. To będę ja, latający po brązie i krzyczący mi mid, I don't care i robiący sobie jaja. To będzie pierwsza wersja Mistrzów Brązu i będzie jeszcze druga, w których będę analizował wszystkie możliwe błędy i złe rozegrania gry i będę tłumaczył, jak powinno się dobrze zagrać. I tego też możecie się spodziewać, bo taki odcinek już jest nagrany i będzie wrzucony. Więc tak, z jednej strony trolling i głupie gadanie, a z drugiej strony poważne podejście, tłumaczenie i sensowne wyjaśnienie, co najlepiej poprawić, żeby wam pomóc. Dodatkowo, to można będzie zobaczyć w dwóch następnych odcinkach. To znaczy pierwszy to jest taki totalny trolling, taki już przesadzony, kompletnie bez sensu to zrobiłem aż tak do potęgi, bo nie chcieli mi dać nic innego niż dżungli, to się wkurwiłem i zacząłem trollować na maksa. I to sam żałuję tego odcinka, ale powiedziałem, że wszystkie wrzucę, żeby nie było, więc wrzucę, ale tam jest po prostu masakra z mojej strony.
I no przepraszam za to, ale może zobaczycie, może sobie jaja z tego <laughs> porobicie i tyle, ale żeby nikt tego nie traktował na poważnie, bo to jest kompletnie niezwiązane z aktualnym poziomem mojej gry czy coś w tym stylu. Za to kolejny odcinek w ramach rekompensaty jest taki właśnie typowo nastawiony na pokazanie, co jest nie tak, co należałoby poprawić i z tłumaczeniem wszystkiego po kolei, tak jak ja to widzę i ja uważam i wydaje mi się, że powinno być lepiej. To jest odnośnie tych odcinków i spodziewajcie się i tego typu, i tego typu odcinków. To będzie zależeć zarówno od mojego humoru, jak i nastawienia. I nie, takie odcinki jak będzie następny, nie będę starał się, nie będę robić, bo to była przesada, ale trochę trollingu typu mimi, I don't care będzie i będę się nabijał o brązy, ha, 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 chociaż wcale tak nie myślę. Każdy gra po prostu na taki poziom, na jaki zasługuje i gra na takim poziomie, na jakim zasługuje i tam, gdzie powinien być, tam jest. I takie jest moje zdanie na ten temat. Jedynie co się nie zgadza i co mi się nie podoba w tych ligach, zazwyczaj brąz 1, no może niekoniecznie, ale silver 1, gold 1, platyna 1. Taki powiedzmy silver 1 gra według mnie na poziomie gold 5, 4, 3 i platyna 5. Dlaczego i platyna 5? Zazwyczaj osoby grające na dywizjach piątych grają gorzej. Grają na poziomie tych z niższych lig i tam powinny być, ale w dziwnym trafem znalazły się wyżej. I jeżeli według mnie przez jakiś czas się nie wyjdzie z tego 5, z dywizji jakieś 5, to nie zasługuje się na tą ligę, no ale to jest przynajmniej moje zdanie. Kolejna sprawa, to, że ta seria ma być taka ciekawa, a nie głupia, nie będę grał cały czas jedną postacią. Co to oznacza? Że nie będę grał dobrze, bo <sighs> proste działanie. Nie ma człowieka na ziemi, który umie grać wszystkimi postaciami w LoL'a. Nie wyobrażam sobie takiego. Są pro playerzy, którzy potrafią grać w miarę dobrze wszystkimi postaciami, ale nie grają tak samo dobrze każdą inną. A że ja w LoL'a nie gram całe życie tak jak oni potrafią, ja nie będę potrafił grać Tristaną, czy nie będę potrafił grać z niektórymi postaciami, z którymi do czynienia w ogóle nie mam, bo nimi nie gram. A i tak wydaje mi się, że to, co zrobiłem w tamtej rozgrywce, to jest w miarę dobre. Do tego przychodzi jeszcze samo nastawienie psychiczne. Jeżeli wiesz, że grasz postacią, którą nie grałeś bardzo długo i którą nie potrafisz grać, popełniasz głupie błędy. I taka jest prawda. W dodatku Jeżeli chcecie, żeby to było wyjście z brązu, to mi napiszcie, to ja wtedy zrobię serię, gdzie zagram wszystkie mecze, powiedzmy, Jarvanem i przejdę przez ten brąz jak jeden piorun i będzie z głowy i będziecie mieli co chcecie. To ma być seria, w której ma być zabawa i tyle. Dodatkowo, jeżeli chodzi o to duo, ja nie ustalałem żadnych zasad, że duo nie może być, to po pierwsze. Nie wiem, no wiem, że pewnie od Kimpera to wzięliście, bo ja wiem, że u niego jest taka zasada, że duo nie grają. Chociaż to jest dla mnie też trochę bez sensu. Dodatkowo grałem duo z Olą. Ona tydzień temu niecały wyszła, wbiła 20 level i poszła od razu grać rankedy. Ona nawet nie ma wszystkich run. Powiem szczerze, gra dobrze, jak na swój poziom. Znaczy dobrze, jak na swoje doświadczenie, o w tym sensie. Ja po tylu grach, co ona ma rozegranych, nie grałbym tak dobrze, przyznam się. Znaczy te 3 lata temu nie grałbym tak dobrze jak ona. O co chodzi? Że to i tak jest brąz. Jak ja bym grał duo nawet z silverem, ale goldem, platyną, kimkolwiek, to byście mogli mieć pretensje, ale ja gram z brązem, bez komunikacji głosowej. Bez nawet tej samej linii, bo jeszcze w życiu na linii tej samej nie byliśmy. Więc to jest tak, jakbym grał z kolejnym randomem, więc to nic nie zmienia, rozumiecie? Nic, zero, kompletnie. Nawet czasami utrudnia, bo jeżeli grasz duo, to ci daje trudniejszych przeciwników i taka jest prawda. Więc to kompletnie nie ma związku. Moglibyście mieć pretensje, jakbym grał z kimś lepszym. W sensie z wyższej ligi, ale nie. To było dla czystej przyjemności. I chyba to tyle. Jeżeli macie jeszcze jakieś propozycje, czy coś wam się nie podoba, to możecie napisać, ja się do tego odniosę w komentarzach. I tam proszę nie zważać czasami na moje komentarze, w sensie tak głupio, ironicznie wypowiedziane albo kogoś obrażające, ale po prostu mi się czasami włącza taki alarm głupoty, w który... waszej głupoty. <laughs> Że jak widzę jakiś durny komentarz, to durnie na niego odpowiem, bo niepotrzebnie chyba zniżam się do poziomu tego zgłaszającego. No ale myślę, że ten film wam dość dużo wyjaśnił i jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie, byle z sensem, <laughs> to wtedy ja z sensem odpowiem. No i to chyba tyle. Na razie, cześć.